Myślałam, że cierpiałam już wcześniej, ale nikt nigdy nie pozostawił we mnie takiego bólu. Twoje słowa tkną głębiej niż nóż. Teraz potrzebuję kogoś, kto przywróci mnie do życia. Mam wrażenie, że idę na dno, ale wiem, że zostanę przy życiu, jeśli tylko przestanę nazywać się moją miłością, odejdę. Patrzysz na mnie, krwawię, dopóki zabraknie mi tchu. Drżę, padając na kolana. I teraz, kiedy zostałam bez twoich pocałunków, będę potrzebował szwu. Potykam się w bólu, błagam, byś przyszedła na pomoc. I teraz, kiedy zostałam bez twoich pocałunków, będę potrzebował szwu. Podobnie jak ćma gniąca dym płonie. Tak zrobiłaś mnie, nie mogłem wyczuć bólu. Twoje gorzkie łzy, zimne na dotyk. Teraz mam zamiar gość to, co się dzieje. Jestem wściekła na samego siebie. Mam wrażenie, że idę na dno, ale wiem, że zostanę przy życiu, jeśli tylko przestanę nazywać się moją miłością, odejdę. Patrzysz na mnie, krwawię, dopóki zabraknie mi tchu. Drżę, padając na kolana. I teraz, kiedy zostałam bez twoich pocałunków, będę potrzebował szwu. Potykam się w bólu, błagam, byś przyszedła na pomoc. I teraz, kiedy zostałam bez twoich pocałunków, będę potrzebował szwu. Igły i nici zamierzam wyrzucić cię z mojej głowy. Igły i nici zamierzam skończyć martwe. Igły i nici zamierzam wyrzucić cię z mojej głowy. Igły i nici zamierzam skończyć martwe. Igły i nici zamierzam cię wyrzucić z mojej głowy. Igły i nici zamierzam skończyć martwe.
A teraz zostałem bez twoich pocałunków. Będę potrzebował szwów. Teraz zostałem bez twoich pocałunków. Będę potrzebował szwów.